Witam wszystkich w drugiej części poradniku z Windowsa Server dwa tysiące szesnaście. I dzisiaj zrobimy sobie D H C P wraz z routingiem, czyli w skrócie zrobimy pulę adresów, to który, którzy, który serwer będzie przydzielał klientom oraz dostęp do internetu dla klientów poprzez I P serwera. No coś takiego. No to najpierw co to musimy zainstalować rolę i funkcję i będzie to dostęp zdalny i serwer D H C P. Jak widać, mam to zainstalowane, a w dostępie zdalnym to wystarczy zainstalować routing i Direct Access, bo serwer proxy nam jest niepotrzebny. I lecimy dalej. Ja już mam to zainstalowane, więc nie będę tego robił. Co najpierw musimy zrobić? Przechodzimy sobie do D H C P w narzędziach administracyjnych albo do M M C i dodajemy zakładkę D H C P, już jak kto woli. I tutaj będziemy musieli sobie wejść w naszą domenę. Jak widać, moja domena to jest Windows szesnaście, domena główna. Wchodzimy w I P v cztery i tutaj dajemy prawy nowy zakres. Tworzymy tutaj nowy zakres, nazwa to niepotrzebne. E, początkowe I P, no to to jest to, od którego zaczynam przydzielać, czyli załóżmy, że to będzie to, a końcowy będzie dwieście pięćdziesiąt. Dajemy, to są wykluczenia, które możemy pominąć. Dzierżawę możemy zostawić domyślną i nie, nie konfigurujemy tej opcji. Zakończamy. Tu jeszcze w serwerze trzeba będzie dokonać poświadczeń, ale to jest tylko po prostu do przeklikania. Ja już to zrobiłem, więc dlatego tylko wspominam. Uaktywniamy zakres, który jest, no tu się musi ten zakres, jak nie ma tu ikonki, jak widać, jest już aktywowany, więc będziemy mieć takie dezaktywuj. No to teraz co? Teraz jak mamy zakres, to przechodzimy sobie do klienta i w kliencie możemy to zrobić na koncie domenowym, możemy to zrobić na koncie lokalnym. Ja jestem na koncie domenowym, ale mam administratora. Zmieniamy tutaj całkowicie I P, właściwości i I P w czwórce i wszystko dajemy na automatyczne. No w razie pewności możecie tutaj zostawić manualny D N S, ale jeśli jesteście pewni tego, co robicie, zostawiacie sobie dynamiczny, OK.
I będziemy musieli zrestartować kartę sieciową. T. No. Resetujemy kartę sieciową, czyli ją po prostu wyłączamy i włączamy. Teraz w, jak nam zidentyfikuje sieć, to po wejściu w właściwości powinniśmy mieć I P kończące się na dziesiątce. Coś mu długo to schodzi, ale jak widać przydzieliło. I tutaj jest czas dzierżawy, który sobie objął. I teraz tak, skoro mamy już to wszystko zrobione, dalej internetu nie mamy, no to właśnie teraz zrobimy sobie routing. Przechodzimy znowu w narzędziach administracyjnych do routingu. Routing dostęp zdalny. I tutaj musimy, tutaj będziemy mieć właśnie taką czerwoną ikonkę, musimy dać prawy, konfiguruj. Przejdziemy przez kreator. Będziemy musieli translator adresów sieciowych. Tutaj powinniśmy, tutaj mamy interfejsy. Jeśli by nie będzie interfejsów, to wyłączcie i włączcie kartę sieciową od te, tą kartę, której chcecie pobierać internet. W sensie, wiecie, restartujemy tą kartę, którą chcemy przypisać do łączenia się z internetem. Ja w tym wypadku mam tu Ethernet zero, przechodzimy dalej i zakończamy. Po daniu zakończ to możemy już poczekać, aż to się zamknie. Oczywiście nie chcę ze mną współpracować. No cóż. A, bo jeszcze jedno okienko było. Ok, w tym momencie będzie taka zielona strzałka. I jak już jest to zrobione, możemy przejść sobie do klienta. Możemy wyłączyć i włączyć kartę ponownie dla uzyskania internetu. Jak jest wszystko dobrze skonfigurowane, powinniśmy mieć internet, ale nie mamy wszystkiego dobrze skonfigurowane, bo musimy wejść sobie w D H C P, w naszą domenę i ustawić, przypisać jej jeszcze dwie funkcje. Dokładniej w zakresie. Musimy wejść w zakres, musimy wejść w opcję zakresu. Tutaj w opcjach zakresu będziemy musieli konfigurować opcje, których nie dodaliśmy. Pierwsze to będzie router. Musimy tutaj wpisać adres I P klient, serwera.
I musimy przejść do zero zero sześć, czyli serwery D N S. To będzie nam potrzebne później przy robieniu hostów i tak dalej. zero jeden dodajemy. To też jest dodane, więc możemy dać OK. Jak mamy skonfigurowany router z serwerem D N S, możemy teraz zrestartować kartę na kliencie i powinniśmy mieć internet. I mamy. Po, po spingowaniu jakiejś strony, ping przykładowo onet, jak widać internet jest, przechodzi nam ładnie przez I P. I tak oto mamy zrobione to, co mieliśmy mieć zrobione, czyli D H C P, zakres D H C P wraz z routingiem. I to na tyle. Krótki poradnik, jak zrobić następnym razem. Zobaczymy, co będzie. A, a tymczasem ja się z wami żegnam i do następnego.